You never bed feels warmer, sleeping here alone. You never dream in color and do the things I want. Think about the best of me, think it out for last out. What you think that everything good is gone? Think it up me broken down, think it I come on and back. Baby, you don't know me, cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm over when I'm alone. What doesn't kill you makes you fire. But stop seeing my liar. Doesn't mean I'm over, cause you don't. Doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm over when I'm alone. You're holding hours, standing over someone new. You tried on my is moving older over you. And chasing I come back, I come back spinning. You try to break me, what you see, what doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller, doesn't mean I'm over when I'm alone. Doesn't kill you makes you fire. Footsteps see my liar. Doesn't mean I'm over, cause you don't. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm over when I'm alone. I'm alone.
Ola Nizio! Ola, kochana, mam nadzieję, że to jest taki dobry omen dla ciebie, bo Kelly Clarkson też zaczynała od programu muzycznego. Edyta, to jest przeciwniczka twojej podopiecznej. Czy denerwujesz się trochę?
Tak. <laughs> Tak, dlatego że um, Ola i Iga są kompletnie różnymi wokalistkami. Um, Ola ma taki piękny wygar, jak my to mówimy popularnie, a z kolei Iga tka koronkę i za chwilę to usłyszą Państwo. Ona po prostu tka koronkę ze swojego głosu, więc tak naprawdę decyzja... Ja myślę, że jest trochę tak, że yy, Ludziom jest łatwiej głosować na te głosy, które docierają łatwiej, w które się nie trzeba wsłuchiwać. I Ola ma taki głos. W Igę się trochę trzeba wsłuchać, więc tak naprawdę ta, ta decyzja widzów jest dla mnie będzie też zaskakująca i mi jest dzisiaj nam wszystkim smutno. Zobaczcie, wszyscy jesteśmy na czarno dzisiaj, dlatego że y, nasza rola poniekąd skończyła się. My podprowadzaliśmy y, wszystkie nasze wybory przed <laughs> chłopaki.
Zasłaniamy biel.
Biel dzisiaj może.
My podprowadziliśmy e, tych naszych wybranych uczestników e, na Państwa e, oczach do tego momentu i teraz tak naprawdę nasza rola się skończyła. Teraz już jest wyłącznie to decyzja widzów, kto zaśpiewa w tym finale. Moim zdaniem zarówno Ola, jak i Iga zasługują na to i są kompletnie nieporównywalne. To zestawienie było bardzo sprytne Justyny, że zestawiła takie dwie dziewczyny kompletnie różne od siebie.
Tomson i Baron.
Aleksandra, występ świetny, tancerze z grupy Volt. Szacunek. Do obrazku jeszcze. Natomiast dzisiaj będziemy, tak, mamy jedyni biela, będziemy czarnymi katami. To jest już taki, to już jest taki etap, w którym trzeba być doskonałym, a ty byłaś doskonała, dzisiaj było trochę fałszu, nie wiem. Ja pożyczyłem od trenerki Justyny okulary, które zawsze intonację wychwytują, no i tam dzisiaj troszkę tego. Ale rozumiem, że dużo pracy macie, także no trzymamy kciuki, tak czy siak.
Justyna, ty masz już jednego podopiecznego. Jak myślisz, będzie, będzie druga osoba w finale?
Marzę o tym. Ja rzeczywiście, Ola, Ola ma chore gardło, ale nie dałaś po sobie nic poznać. Dlatego jesteś wielka dla mnie dzisiaj. To jest pra-
Wow.
To jest prawdziwa artystka, która wychodzi na scenę, nie marudzi, nie kaprysi, nie gwiazdorzy, tylko śpiewa i daje z siebie sto procent, mimo tego, że ledwo jej gardło żyje. Dlatego, Ola, jestem z ciebie mega dumna. Powiem państwu więcej. Mamy małą córeczkę. Gdybym ja miała, kiedy moja córka dorośnie, chciałabym, żeby była taka jak ty. Musisz mieć wspaniałych rodziców. Mówię ci szczerze, Ola, <laughs> bo jesteś tak pewna siebie, w dobrym tego słowa znaczeniu, tak kochanym byłaś, jesteś dzieckiem, że promieniuje z ciebie słońce. Ty wchodzisz i wszyscy cię kochają. Wierzę, że moja córeczka będzie taka jak ty. Chciałabym, naprawdę. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze. Dla mnie zaśpiewałaś świetnie. Dziękuję ci.